Nieraz pokazuję Wam przemiany i opinie czytelników moich AppBooków, ale prawda jest taka, że to wszystko zaczęło się od mojej metamorfozy. Bez niej nie byłoby mnie tutaj, gdzie jestem. Nie byłoby tego kanału, nie byłoby Was. Mówi się, ucz się na błędach innych. To dzisiaj wychodzę ze swojej strefy komfortu i pouczycie się trochę z moich błędów. I uwaga, pokażę, od jakich cen zaczynają się rzeczy w najnowszym AppBooku, więc oglądajcie do końca. Wybrałem kilka swoich starych zdjęć. Na niektórych wyglądam <laughs> tak tragicznie, że naprawdę zastanawiałem się, czy pokazywać je publicznie, no ale czego się nie robi dla swoich subskrybentów. I pokażę Ci na konkretnych elementach i przykładach, czego nie robić, jeśli chcesz wyglądać jak mężczyzna z klasą. Zacznijmy od tego zdjęcia tutaj. Jak widzisz, klimat pełnej jesieni. A co pierwsze rzuca Ci się tutaj w oczy? Brudne buty. Co to w ogóle jest? To jest zamsz, o którego ja wcale nie dbałem. I te buty potem tak wyglądały tragicznie. Tych przebarwień tutaj, tego się nie dało doczyścić. Tak już po prostu zostało. I ja tak chodziłem. To się tak mocno rzuca w oczy, że jestem pewny, że inni też to widzieli. Dalej idąc trochę wyżej. Mamy tutaj za długie spodnie, no ewidentnie źle się układają. To jest taka typowa harmonijka. Łączenie wzorów też leży. Zobacz, kratka na szaliku, jakiś wzór na swetrze, nawet w sumie nie wiem, jak go nazwać. Jedno i drugie tutaj jest w podobnej kolorystyce i to po prostu się ze sobą gryzie. Nie wygląda to dobrze. A można to ograć. Wzory są świetne, tylko trzeba wiedzieć jak. Co bym tutaj zrobił, aby poprawić wygląd? Po pierwsze, zmiana butów na czyste, a po drugie, zmiana swetra na jednokolorowy. Zobacz różnicę i jaki efekt to robi. No, niebo a ziemia. Dobra, idziemy dalej. Teraz będzie grubo. To jest zdjęcie, na którym naprawdę długo się zastanawiałem, czy Wam pokazywać, bo wyglądam tu tragicznie. I to nie tylko ubiór, ale też włosy, zęby przed aparatem. No ogólnie bez komentarza. Ale dobra, jedziemy z tym. Tutaj to aż nie wiem, od czego zacząć. Mm, mm, to też od dołu, dobra. Buty sportowe. Wszędzie, zawsze. Lato, jesień, zima, New Balance, Adidasy, Nike, kolorowe, do biegania. Panowie, nie. Wygląda to źle, wygląda to dziecinnie. Generalnie jakbym siebie tutaj zmniejszył, to bym wyglądał jak kolega z przedszkola tej tutaj panny obok. Zgrywamy się wspólnie t-shirtami e, z wzorem, tylko ona ma kotka, a ja Venice Beach, Kalifornia. Nigdy nie byłem, ale koszulka jest. Równie dobrze mogłoby być tam zdjęcie Gubałówka Małopolskiej, bym robił za reklamę województwa. Jaki jest w ten sens? Dzisiaj nie wiem.
No i kurtka. Niby pikowana, niby okej, ale niebieski zamek? I do tego dwa? Po co to? To nie wygląda wcale dobrze. Porównaj teraz taką kurtkę do tej. Różnica jest ogromna, nie? A cenowo, jeśli dobrze pamiętam, to za te tutaj zapłaciłem dużo więcej. Więc pamiętaj, cena nie da Ci klasy. Odpowiedni wybór i dopasowanie Ci da. Dobra, kolejne zdjęcia. Tu szybki temat. Wielka kurtka. Ja sam mówię, żeby budować objętość tu na górze, jeśli jesteś szczupły, ale nie chodzi o to, żeby robić z siebie sylwetkę grzyba. Ta kurtka, ona jest zdecydowanie zbyt masywna. Ona jest napakowana poliestrem, do tego jeszcze jakieś wstawki dwukolorowe, tutaj czarne, tutaj granatowe. Nie. Panowie, budujemy warstwy. Coś ciepłego, ale cieńszego pod spód. Dalej na to cieńsza kurtka i jest super. Nie tak jak tu. Dalej. Mm, dżinsy z przetarciami. Tu trochę jaśniejsze, tu trochę ciemniejsze. No jak to wygląda? Tanio. Jak stare, znoszone spodnie, które już wypadałoby wyrzucić. Psuje to całą sylwetkę. Zobacz, podrzucę Ci tutaj od razu drugie zdjęcie. Tutaj cała stylizacja jest ok, ale dżinsy wszystko psują. I teraz zobacz tą różnicę. Widzisz, co mam na myśli? Zmiana jednego elementu potrafi zrobić ogromną różnicę. Pomijam to, że one są za długie. I teraz to. Jesienią zakładamy na siebie więcej elementów. I bardzo ważne jest to, aby to wszystko było ze sobą spójne, a nie tak jak tutaj na zdjęciu. Policzmy kołnierzyki. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jak to ma wyglądać dobrze, jeśli tutaj tyle tego jest? Umiar i dopasowanie to to, co charakteryzuje mężczyznę z klasą. Mówię dużo o warstwach, ale te warstwy, one mają do siebie pasować, a nie, że weźmiesz losowe rzeczy z szafy i je na siebie założysz, bo potem efekt jest właśnie taki. A porównaj z tym zdjęciem tutaj. Tutaj warstwy są budowane spójnie i wszystko jest przemyślane. I wygodniej, i dużo lepiej wygląda. Wiesz, co wspólnego mają ze sobą te wszystkie zdjęcia? Że tutaj nie trzeba dużo, aby wyglądać lepiej. Czasami wystarczy zamienić jeden element i jest plus pięć do wszystkiego. Zamiast t-shirtu z grafiką wybrać taki jednokolorowy, zamiast przetartych jeansów wybrać takie jednolite, albo po prostu wyczyścić buty. To się tak wydaje, łatwo powiedzieć, bo ja już tę drogę przeszedłem. Ale tym filmem ja chcę Ci pokazać, że i Ty możesz. Ja szedłem trochę po omacku, metodą prób i błędów. Nie było nikogo, kto by mi powiedział, zrób tak i tak. Nie wyniosłem tego z domu. Mam wspaniałych rodziców, ale rodzice nie są w stanie wszystkiego nas nauczyć. Czasami trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. Wiesz, czym najbardziej różni się ten chłopak po lewej od tego mężczyzny po prawej? Myśleniem.
Ja zawsze byłem pozytywny i optymistyczny, ale nie zawsze do końca pewny siebie. Nie wiedziałem, co chcę w życiu robić. No, jednym słowem, nie szedłem przez życie z podniesioną głową. I to wszystko się zmieniło. I wcale nie dlatego, że założyłem marynarkę. To nie działa tak natychmiastowo. Ale zmiana przychodzi z czasem. Ubierasz się lepiej. Widzisz w lustrze to, że wyglądasz lepiej. I to idzie dalej. Zobacz, że ja mam aparat. Zdecydowałem się na to, żeby czuć się jeszcze lepiej. Zmieniłem fryzurę. Bardziej dbam o swoją twarz. Chodzę wyprostowany, mam więcej aktywności fizycznej. Zwracam nawet uwagę na to, co jem. To jest całościowa zmiana. A wszystko zaczęło się od ubioru. Taki efekt kuli śniegowej, którą zepchniesz z góry i z każdą chwilą ona się staje coraz większa. I ty też tak możesz. Wielu z was pisze do mnie, że czujecie się lepiej, że wasze życie też się zmienia. Michał napisał: kupiłem kilka appbooków. Styl ewoluował z gąsienicy w prawie motyla, jak choćby przejście z t-shirtów, które jeszcze mam, ale stylizuję je już bardziej świadomie, na koszulę. W tej drodze zmieniło się też to, jak jestem odbierany przez innych. Jestem bardziej, jestem odbierany jako bardziej dojrzały, męski, pewny siebie. Zmieniło się też moje patrzenie na siebie. Zacząłem bardziej dbać o twarz, a kiedy patrzę w lustro w momencie, kiedy mam na sobie koszulę, marynarkę i dopasowane spodnie oraz buty i pasek, to widzę zupełnie innego gościa. Ja was rozumiem. Jak to czytam, to widzę siebie, bo przechodziłem przez to samo. I nawet nie wiecie, jak się cieszę, że sami tego doświadczacie. Bo to jest świetne uczucie. Stanąć przed lustrem i móc powiedzieć: lubię siebie. To zmienia wszystko. Zmienia motywację, wiarę w siebie, chęci do działania. Bardzo trzymam za każdego z was kciuki. To jest nasz czas, aby czuć się prawdziwym mężczyzną. Być oparciem dla naszych rodzin, partnerek, dzieci, pokazywać klasę sobą i uczyć tego innych. Czytam dalej. Trafienie na Twój profil na Instagramie i napisanie wiadomości, która zainicjowała drogę mojej zmiany, to były najlepsze decyzje mojego życia, których nie żałuję. Słowo dla panów, którzy się zastanawiają, czy styl klasyczny jest dla nich. Panowie, warto, bo jeśli nie spróbujesz, będziesz pluł sobie w brodę, że nie spróbowałeś. A ta jedna decyzja może zmienić Twoje życie tak, jak zmienia się moje. I moja zmiana w życiu też zaczęła się od tej jednej decyzji. Ubiór popchnął całą resztę. Dlatego właśnie tworzę dla Was swoje filmy. Na moim kanale znajdziecie masę wiedzy, która pomoże Wam się zmienić. Ale dlatego tworzę też appbooki, aby pokazać Wam drogę na skróty. Coś, co sam chciałbym mieć przed laty.
Pytacie, od jakich cen zaczynają się rzeczy w najnowszym AppBooku. Tutaj wstawiam Wam listę. Pamiętajcie, że każda spośród ośmiuset rzeczy jest dobrej jakości, odpowiedni fason, dobry kolor, tylko to, co sam mam albo sam bym kupił. Ba, macie zaznaczone rzeczy, które sam wybrałem i ich tańsze i droższe zamienniki. Bardzo to lubicie, bo po tylu latach prób i błędów moja szafa jest praktyczna uni- i uniwersalna, więc macie nawet zaznaczone, co warto kupić. Wiele bym dał, żeby mieć to przy mojej zmianie. Taki poradnik krok po kroku. Coś, co mnie motywuje i prowadzi. Jedna decyzja może zapoczątkować zmianę. I nigdy nie wiesz, dokąd ona cię zaprowadzi i co dzięki niej osiągniesz. Być może chcesz coś zmienić, ale nie masz odwagi, chęci, motywacji. Może myślisz, że dobrze jest tak, jak jest. Szału nie ma, ale chociaż stabilnie. Oglądasz moje filmy, to coś tam się zmienia. Albo się nie zmienia, bo tylko oglądasz i masz poczucie, że, że coś robisz. Nie. Tak jak napisał Michał. Hmm, chodzi o to, że jak za coś zapłacisz, to masz większą motywację, żeby z tego korzystać. Filmy dają dużo i już dzięki nim wiele zmieniłem, ale przyznam, że u mnie AppBooki to jest krok milowy. I to jest prawda. Nie oszukujmy się, bardziej doceniasz to, za co zapłacisz, niż za coś darmowego. Sam tak mam. Jak coś jest za darmo, to rzuci to w, rzucisz to w kąt i nie doceniasz tego. Ale jak coś wybierzesz, zdecydujesz się i kupisz, to dużo bardziej chce się w to iść. Dlatego masz teraz ostatnią szansę. Ostatni dzień niższej ceny moich produktów. Kończymy dziś o północy. To będzie Twój pierwszy AppBook albo pakiet? Świetnie. Kup go teraz. Masz już jeden, dwa, trzy. Też świetnie. Kontynuuj tę zmianę. Trzymam za Ciebie kciuki. To są ostatnie godziny na decyzję, która na pewno wpłynie na Twoje życie. Jeśli wprowadzisz wskazówki z AppBooka. Gwarantuję Ci to. Tysiące mężczyzn już spróbowało. Dołącz do nas. Wejdź teraz na w w w kropka marcin nawrocki kropka com i kup swojego AppBooka. Nie przegap szansy, bo będziesz żałował.